Gosiu, szyma Gosiu Siema, siema ryba! Oglądam was! No na streamie! No, jest fajnie! Buszka <noise> dla ciebie! No. No, no no, jak no, Jakieś rady masz dla Gosi? No, no widzisz, a nie jakoś leszio! Nie wiem no No widzisz. Jakie rady masz dla Gosi? I i tego. No widzisz, akurat się zabił. jeszcze się, się nie wiedziałam przez kabekło. No Aha. widzisz. Beczko, gocha, gocha, w końcu wstałaś, kochanie, najpiękniejsze. Ja! moją żonkę Marzenkę z Janką. Jest twoją mego fanką. Trzy złote. I jest gut, gut! No, woda się pija, ciągka. Jest no, bardzo dobrze. Du Dużo zdrówka, aby zdrówka było, nie? No, to najważniejsze. Tak jest, gut! Nie? No, a skąd yes. jesteś? Skąd jesteś? Z Dębicy A, pozdrawiamy Dębice. Chcesz coś też pozdrowić? Mam cię nawet znajomych, także może mnie pojażdżysz No, bo... A tam pełno znajomych zda... <laughs> jest, więc wiesz, ciężko takie jest skumać kto... Cała Polska No... No ja z Dębicy wow. no. Dobra, no dalej, trzymaj się? Powatki. Po pa, pa, czyma? Więc gdy byłem mały, to też krążyła taka historia o samochodzie, który jeździ po mieście, porywa dzieci i wycina im różnego rodzaju organy. Ja dokładnie nie było wiadomo, że to jest za auto, jak to jest e, dokładnie pojazd.